Trudno mierzyć się z Puszczą Kampinoską bez uderzenia w wysokie tony. Przez ponad 30 lat był to największy park narodowy Polski, położony obok jej największego miasta i obmywany wodami najdłuższej rzeki. Dla Warszawy Kampinos to obszar niemal święty, jednocześnie zaskakująco słabo rozreklamowany poza Mazowszem. Dyskretne, ocienione zakamarki Puszczy Kampinoskiej oferują specyficzną perspektywę na Warszawę. Zmuszają do zastanowienia, czy to stolica kształtuje park, czy też stolicę określa bliskość wielkiego lasu. Nie ma chyba nic bardziej polskiego niż mazowiecki krajobraz. Wierzba płacząca przy drodze i dźwięk muzyki Chopina w tle. 100% polskości w Polsce oferuje gościom Żelazowa Wola. 1 marca 1810 roku w małej, zgrzebnej oficynie dworu hrabiego Skarbka przyszedł na świat Fryderyk Chopin. Jeszcze w tym samym roku rodzina przeprowadziła się do Warszawy. Młody artysta odwiedzał jednak Żelazową Wolę, przyjaźnił się z chlebodawcami swojego ojca, dawał prywatne koncerty. Nie zapomniał o rodzinnym domu, choć mieszkał w nim ledwie 6 miesięcy. Żelazowa Wola położona jest wzdłuż brzegów rzeki Utraty. W otulinie Parku Narodowego, jedynie 10 kilometrów na zachód od Kampinosu, miejscowości, która dała nazwę całemu założeniu.
Obszar chroniony na terenie Puszczy Kampinoskiej powstał w 1959 roku i przez następne 34 lata pozostawał największym polskim parkiem narodowym. Do dziś utrzymał miejsce na podium w hierarchii wielkości, ustępując jedynie Biebrzy. Utworzenie parku było zwieńczeniem wieloletniej pracy naukowców prowadzonej już w okresie międzywojennym. Drugi powstał w 1936 roku w Granicy, koło miejscowości Kampinos. W obrębie wsi znajduje się zespół ciekawych leśniczówek oraz mały skansen budownictwa puszczańskiego, kompletnych chłopskich zagród sprowadzonych z terenów objętych ochroną parku. Drewniane korpusy i słomiane dachy oddają nietrwałość, wręcz namacalną ulotność tej zabudowy. A z drugiej strony są świadectwem długiego trwania. Wszystkie obiekty liczą sobie grubo ponad 100 lat. Żołnierz i las. To połączenie idealne. Samo narzucające się jak plac i musztra, jak armia i doskonałe budownictwo. Kiedy jesienią 1935 roku w Warszawie odbyła się pierwsza w historii wystawa architektury wojskowej, dziennikarze zwracali uwagę na szerokie spektrum inwestycji oraz nowoczesne wpisanie brył w naturę. Stawiano koszary oraz budynki administracyjne, kasyna oficerskie i kościoły garnizonowe, place ćwiczeń na tyłach kompleksów sportowych, wespół w zespół z najnowszymi zdobyczami techniki, takimi jak prąd, światło czy kanalizacja. Ideologią w czasach piłsudczykowskich było samo państwo. Armia tworzyła podwalinę przedwojennej Polski. Zapewniała byt, status społeczny, dawała poczucie przynależności. Do tego architektura na najwyższym możliwym poziomie, stająca się podstawą estetyzacji życia publicznego. W przekazach medialnych sanacyjna Polska była silna oraz nowoczesna. Spuścizną czasów Piłsudskiego jest elegancka struktura zespołu koszarowego, dawne rembertowskie Centrum Wyszkolenia Piechoty. Wspaniały kompleks użytkowo-parkowy z budynkami z kilku epok historycznych. Tak rozległy, że przed wojną kadetów dowożono tramwajem albo ciągniętą lasami kolejką wąskotorową do Zielonki. Podróżując przedmieściami Warszawy nachodzą człowieka życiowe wątpliwości. A może rzucić wszystko i zamiast w Bieszczady wyjechać do Kampinosu? Zostawić w tyle pogłosy wystrzałów i historycznych martyrologii regionu? Przełamać schemat? Dać nura w otaczającą zieleń, poza zasięgiem świateł wielkiego miasta, w coraz bujniejszą naturę i dzicz, która jest na wyciągnięcie ręki.